Gdy za chmurą dawny świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równy rytmem młodych serc, niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał odblisk dym, różowy dym kurz, cień siwej mgły. Tylko trwą biały krzyż nie pamiętał już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, wiatr wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tym, który nie ma.
Kombatanci, młodzież, samorządowcy oraz mieszkańcy Chmielnika uczcili pamięć żołnierzy wyklętych. Najpierw mszą świętą i złożeniem kwiatów pod pomnikiem wdzięczności. Potem uroczystości przeniosły się na teren Zespołu Szkół nr 3.
Pragnę powitać na uroczystości szczególnej, wyjątkowej, Powiatowym Dniu Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Spotykamy się w chwili szczególnej, która upamiętnia tych, którzy przecież, choć zostali skazani na zapomnienie, powracają do świadomości Polaków. Powracają do świadomości Polaków jako żołnierze wyklęci i żołnierze niezłomni. Chociaż przez wiele lat milczały o nich podręczniki historii, to przecież nigdy nie zabrakło ich w sercach wielu Polaków. Pamięć o nich była przekazywana w polskich rodzinach z pokolenia na pokolenie. Dziś pozostają symbolem wielkiej odwagi, pozostają symbolem męstwa, cierpienia, uporu, ale jednocześnie ofiary.
Podczas uroczystości samorząd powiatu kieleckiego reprezentowali wicestarosta kielecki Zenon Janus oraz członek zarządu powiatu Bogdan Gierada. Wicestarosta Zenon Janus nawiązał do tragicznego losu żołnierzy wyklętych.
Spotykamy się, by wspomnieć żołnierzy wyklętych. Wyklętych przez władze komunistyczne, niesprawiedliwie osądzonych, katowanych i mordowanych. Nazywanych bandytami i wrogami Polski.
Historia miała o nich zapomnieć. Kolejne pokolenia nigdy nie miały dowiedzieć się o ich heroicznej, często beznadziejnej walce. Ale po latach w wolnej Polsce zwrócono im cześć. Pamięć o żołnierzach antykomunistycznego, powojennego podziemia przetrwała, bowiem wciąż przechowywana była w tradycji wielu polskich rodzin współtowarzyszy broni. Żołnierze wyklęci aż do początku lat 60. ubiegłego wieku walczyli przeciw sowietyzacji Polski. Mówi się, że byli zabijani dwukrotnie. Najpierw w czasie bitwy, a następnie mordowano pamięć o nich.
Uczniowie szkoły pod kierunkiem swoich nauczycieli przygotowali wzruszający program artystyczny. Najpierw ogólną sytuację międzynarodową, w której znalazła się Polska. Z jednej strony Niemcy, z drugiej Sowieci i przyglądający się temu Francuzi i Anglicy. Wszystkim smakował ten polski tort.
Do Polnische Schwein. We will use Polsk.
W tle historii żołnierzy wyklętych zabrzmiały znane pieśni partyzanckie w wykonaniu zespołu Mitro i Patrycji Michalskiej. W inscenizacji uczniowie zaprezentowali, jak wyglądało sądzenie żołnierzy wyklętych. Pokazowy proces przed wojskowym trybunałem, na którym prokurator żądał wyłącznie kary śmierci. Na nic były wyjaśnienia.
Ja naprawdę jestem niewinna.
Wyrok, a potem strzał w tył głowy.
Boże, ratuj! Za ojczyznę!
Prezydent Bolesław Bierut nie skorzystał z prawa łaski.
I grób bezimienny w bezimiennym lesie, którego rodziny nigdy nie odnajdą. Dyrektor szkoły podziękował młodzieży nie tylko za pokazanie prawdy historycznej, ale także za przywiązanie i szacunek dla wartości. Podziękowania i brawa otrzymali także nauczyciele, którzy przygotowali z młodzieżą inscenizację. To była prawdziwa lekcja historii.
Już na placu leciałem Nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota.